Dzień dobry Państwu, witam. Grażyna Krawczyk, GAJKA na tropie prawdy. Dzisiaj słoneczko wschodzi, może już zeszło, ale wychodzi, będzie może i w końcu troszkę wiosny. Proszę Państwa, dzisiaj mam przy porannej kawce takie refleksje. Ostatnio mówiłam Państwu, że na Messengerze jestem atakowana przez masę ludzi, potocznie zwanych covidianami. Więc wiadomo, że <laughs> to są ludzie, którzy nie za bardzo chcą zobaczyć, jaka nas otacza rzeczywistość. To są ludzie, którzy są zbyt tchórzliwi, zbyt leniwi, żeby wziąć swoje, w swoje życie w swoje ręce i dlatego będą odrzucać prawdę. Będą się blokować na prawdę, bo prawda jest dla nich zbyt bolesna. Oni chcą mieć swojego pana, oni chcą mieć kogoś, kto powie im, jak ma żyć, o czym ma myśleć, w co się ma ubrać, co ma zjeść. Oni chcą mieć to podane na tacy. No i mają to podane na tacy, czyli mają telewizor. Ale proszę Państwa, przyszedł taki czas, że niestety, ale jest podział, jest duży podział. Ludzie, którzy zupełnie inaczej patrzą na świat, odcinają się od ludzi, którzy nie chcą zobaczyć prawdy. Takie relacje z takimi ludźmi są już zbyt męczące, zbyt pochłaniające masę energii, nic nie wnoszące w nasze życie. Siłą rzeczy zaczynamy unikać takich kontaktów. Zaczynamy łączyć się z ludźmi, którzy podobnie patrzą, podobnie myślą, podobnie widzą świat. Chciałam dzisiaj Państwu zaprezentować urywek rozmowy z wspaniałą osobą, Joanną, z którą jest mi bardzo po drodze. Joasia, poza tym, że bardzo szeroko widzi to, co nas otacza, jest osobą bardzo wrażliwą, refleksyjną, Lubię jeszcze w niej to, że czasami skrytykuje mnie <laughs> i to jest budujące, to jest bardzo konstruktywna krytyka, a ja uważam, że na konstruktywną krytykę trzeba sobie zasłużyć, bo osobom, na, który, na których nam zależy, na których nam zależy, mówimy prawdę, a osobom obojętnym nam mówimy to, co chcą usłyszeć. Dlatego jestem zawsze bardzo wdzięczna za pozytywną, konstruktywną krytykę, bo tylko taka krytyka pozwoli sprawić, żebyśmy się wciąż rozwijali, żebyśmy się pieli do góry, a nie stali w miejscu, bo no, to jest niezbyt optymistyczne <laughs> stanie w miejscu. Aj, no więc czekam na wiosnę, czekam na wiosnę, no słoneczko świeci. Na wiosnę kalendarzową to wiadomo, że mam, ale czekam na taką wiosnę pogodową. Pąki na drzewkach już są, ale niestety bardzo zimny wiatr. Niesamowity zimny wiatr. Uciekam z tego mojego balkoniku. I może dzisiaj tyle moich refleksji przy porannej kawce. Bardzo serdecznie pozdrawiam. Wszystkiego dobrego. Dziękuję za uwagę. Do miłego usłyszenia.
E, oczywiście merytorycznie zgadzam się z Tobą w całej rozciągłości, całą moją rodziną, czy tak jak mieszkamy, ja, mąż i córka, ubolewamy nad tym światem i nad tym, co się tak na dobrą sprawę dzieje, nad tym małpim rozumem, brakiem logicznego myślenia, tragiczną edukacją, nastawioną tylko na testy. Potem widać w programach, jak młodzież nie myśli, tylko zgaduje. Na każdym kroku wszystko jest zaniżone maksymalnie jak się da. Jedyna nadzieja, że to wszystko jak najszybciej upadnie, to powiedzmy, że patrząc energetycznie na daną sytuację, na obecną sytuację na świecie, można się cieszyć, że to się po prostu kończy, bo wszystko się ujawnia. Jeśli chodzi o Pawła Kukiza, nie znam go kompletnie, nigdy nie interesowałam się polityką, dopiero cała pandemia poruszyła mnie i, i zaczęłam się temu przyglądać. Znałam Janusza Zagórskiego wcześniej z Harmonii Kosmosu, w związku z tym zaczęłam się też interesować e-parlamentem. Niemniej wszędzie jest bajzel, wszędzie jest bałagan i prywata. I tak na dobrą sprawę większość ludzi, większość również tych tak zwanych wolnościowców usiłuje być pseudoliderem.
Przy czym nie budują dobrej świadomości, tylko w dalszym ciągu biją pianę na rzecz globalistów, na rzecz tego całego chorego myślenia o świecie. Wystarczy zwrócić uwagę, jaka jest produkcja filmów w ostatnich latach. Wszystkie są makabryczne, obrzydliwe, nastawione na uwagę, jaka jest produkcja filmów w ostatnich latach. Wszystkie są makabryczne, obrzydliwe, nastawione na walkę, wyzysk, gnębią ludzi tak na dobrą sprawę. Nie ma nic pięknego. Całe piękno tego świata usiłowane by, usiłują zabić chyba w nas. I tak jak mówisz, to całe globalistyczne pędzenie za gadżetem to jest jakaś tragifarsa. Dlatego czasami się zastanawiam, czy, czy to faktycznie jest źle, że jest taki podział w tej chwili na taką mniejszość naszą i tą biomasę, która w jakiś sposób musi się realizować, bo tak jakby każdy musi mieć szansę na to, żeby się pozbierać samemu ze sobą i nie nam to niby oceniać, aczkolwiek jest to mocno irytujące. Przyjrzę się Pawłowi, jeżeli mogłabyś mi wysłać jakiekolwiek materiały na temat tego, w jaki sposób oni budują platformę demokracji bezpośredniej, to ja bardzo chętnie poczytam i zobaczę. Aczkolwiek co do samej demokracji bezpośredniej jako zjawiska również mam mieszane uczucia, dlatego że ja niekoniecznie bym chciała, żeby za przeproszeniem jakiś idiota współdecydował w jakichś ważniejszych projektach. To się w tej chwili dzieje. Paru debili na górze uważa, że jakiś tam rodzaj szczepienia jest korzystny dla większości. Ja osobiście jestem w ogóle poza medycyną konwencjonalną, jestem bioenergoterapeutą, w związku z tym usiłuję przynajmniej. Ja od lat nie chodzę do lekarza i większość swoich problemów zdrowotnych staram się rozwiązywać poprzez rozwiązywanie ewentualnych konfliktów. Że my nie mamy żadnych zabezpieczeń prawnych jako naród do tego, żeby obecną yy, władzę, <laughs> władzę czy służbę, jakkolwiek to <laughs> nazwać w tej chwili, moglibyśmy odwołać. Wydaje mi się, że jeżeli wybieramy jakichś przedstawicieli, którzy mają nam służyć, no nie może sytuacja wyglądać w państwie tak, jak wygląda, że nas wystawiają na widelcu, czy to na wojnę, czy to na walkę wewnętrzną. Naród jest podzielony zupełnie, wiadomo dzieli rząd, wiadomo czemu to służy. Ja mam pewnie takie jakieś naiwne podejście do tego wszystkiego. Uważam, że powinniśmy budować Polskę obok tego systemu, naszą własną, wewnętrzną.
Masa, taka, gdy osiągnie to masę krytyczną, siłą rzeczy będzie musiało się przewalić. No niestety dziewięćdziesiąt procent ludzi jest tak strasznie skażona systemem, tak bardzo nie wierzy w siebie, we własne siły, własne możliwości, w nas, we własną zdolność kreowania rzeczywistości. Spotykam się z tym na co dzień. Z kimkolwiek by w zasadzie nie rozmawiała, to wszyscy uważają, że takie jest życie, trudno. Ostatnio słyszałam od babeczki odnośnie wprowadzenia w Unii jadalności robaków, że co nas nie zabije, to nas wzmocni. No to usłyszała tylko ode mnie, że plebs to może, plebs to może sobie jeść. Ja tego jeść nie będę. Prawie się obraziła, ale myślę, że przemyślała w końcu temat. Nie możemy przyjmować w siebie wszystkiego tego, co nam pakują tak na każdym kroku, a ludzie jakby nie mają żadnej weryfikacji, niczego, czy to będzie religia, czy to będą jakieś układy, nawet wewnątrzrodzinne. Ludzie po prostu idą z prądem, a już telewizor to jest oczywiście Bóg i władza. Co w telewizji powiedzą, to jest święte. I słychać to, po prostu to słychać. I potem przychodzisz na spotkania nawet ludzi wolnościowych, takich, na, na, na których próbują cokolwiek podnieść i tam są rozmowy nie na temat tego, w jaki sposób będziemy budować nową Polskę, tylko że trzeba walczyć, a że oni nam zrobią, albo że już nam zrobili, albo że nas straszą. I ja nie widzę za bardzo sensu tutaj jakiejkolwiek już działalności, dlatego że to nie o to chodzi. My musimy sami w sobie odnaleźć tą siłę, wiarę, chęć do tworzenia nowego i zobaczyć, czego my tak naprawdę chcemy. Rozmowa o tragedii nie niesie lepszego jutra. Oni to wiedzą i wykorzystują to przeciwko nam na każdym kroku. A ludzie jak to ludzie, nieweryfikowalni, słuchają i powielają. Pozdrawiam się bardzo serdecznie z nadzieją jednak na lepsze jutro. Znaczy to ono nadejdzie, tak czy inaczej, dlatego że tak jak sama wiesz, to wszystko upada i w zasadzie powinni tak czy inaczej, dlatego że tak jak sama wiesz, to wszystko upada i w zasadzie powinniśmy się cieszyć, mimo tego strasznego zmęczenia. Ja tak na dobrą sprawę się cieszę. Mam nadzieję, że to nastanie za naszego życia. Widzę po młodych pokoleniach, że to jest taki bardzo duży rozkrok energetyczny. Z jednej strony bardzo, bardzo świadomi młodzi ludzie, którzy mają wglądy, którzy widzą, że ten świat jest nie taki, chcą innego świata, chcą miłości, bo to o to się przecież wszystko rozbija. A druga część ludzi takich biernych mróweczek, które po prostu są tylko tymi kolejnymi trybikami w maszynie do sukcesu globalistów. I to się pewnie będzie rozwarstwiać i pewnie z czasem albo się wyłoni coś nowego, To na pewno upadnie, bo za dużo się już o tym mówi. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, do następnego. Ja myślę, że będzie wszystko ok. Buziaki. Grażynko, więc muszę jeszcze raz się odezwać. Jeśli chodzi o to, jaka będzie przyszłość, będzie taka, jaką każdy z nas stworzy. Ten świat jest dualny i cała zabawa polega właśnie na tym, że możemy doświadczać różnych skrajnych emocji, wydarzeń, doświadczeń, bólu, radości. Ja to wszystko od pewnego momentu zaczęłam traktować jako taką mm, formę zabawy, ponieważ tak na dobrą sprawę tylko w ciele fizycznym możemy tego doświadczać, więc jeżeli to jest w ten sposób skonstruowane, to czemuś to służy. Jakiemuś doświadczeniu, jakiemuś doznaniu, nie mi to oceniać. Natomiast mam nadzieję, że ludzkość mimo podziału zrobi tą przestrzeń, czy świat zrobi nam przestrzeń również na takie pozytywne życie i kreatywne. Powiem Ci, że tak jak mówisz, dwa tysiące piętnasty rok to było Twoje odkrycie. Dla mnie w tym roku, może nie wiem, to nie mów to dokładnie, ale tamten czas odkrywałam fizykę kwantową i wspaniałego Nazima Harameina w jego programie Przekroczyć horyzont zdarzeń. I on po prostu zbombardował mój świat, wywrócił mi wszystko do góry nogami i pokazał, że to kompletnie nie jest takie, jakie nas, jakim nas uczyli. I potem poszły następne klocki, że historia jest nie taka, że biologia jest przekręcona, że jesteśmy uczeni starych schematów w zasadzie tylko po to, żeby powielać czyjeś, powielać czyjeś ego, bo to chyba tylko o to chodzi. Pewnie pisałaś jakąś pracę naukową, podstawową chociażby i wiesz, że wszystko się pisze pod kogoś, a nie pod swoje własne koncepcje. Ale to w tej chwili nie jest istotne, bo to <laughs> wszystko pada. Jest nawet taki program na YouTubie Matura, Matura to bzdura i pokazuje, jak mocno ten system edukacji jest, mówiąc kolokwialnie, przekręcony, bo tu brakuje słów <laughs> na, na to, żeby to ocenić. I tak z biegiem czasu zaczęłam obserwować każdą dziedzinę życia po kolei, że w zasadzie, jeżeli sama się nie weźmiesz za swoje własne życie, swoje zdrowie, swoją edukację, spojrzy-, swoje, swoje własne spojrzenie na świat, wszechświat, no to tak na dobrą sprawę nie ma ciebie i nie ma sposobu myślenia, dlatego że nikomu nie pasuje to, żebyś była kreatorem własnej rzeczywistości. Po prostu kreatorem własnej rzeczywistości. I powiem ci, że myśmy to tak z rodziną jakby odkryli moją kochaną.
I stworzyliśmy swoistą bańkę szczęścia, budowaliśmy. Oczywiście to nie jest tak, że wszystko wychodzi, bo każdy z nas ma naleciałości, ma pewne przekonania z dzieciństwa, z młodości, które nokautują również te pozytywne aspekty naszego życia. Ale z biegiem lat myślę, że wychodzi nam to coraz lepiej i szczerze mówiąc dopiero pandemia, no nie dość, że mi to wszystko zburzyła, bo szliśmy w stronę wysokich częstotliwości, więc pandemia powiedzmy jakoś to zubożyła mocno. Mówiąc wprost, dostałam wielkiego wkurwu na tą rzeczy, kurwu, na tą rzeczywistość, na to, co się dzieje. Nie byłam w stanie patrzeć na tych wszystkich ludzi zamaseczkowanych, wystraszonych. Ja się nie spodziewałam, że poziom głupoty na świecie jest tak duży. Mam kilka takich osób, z którymi o tym czasem pisuję. Pisz... Mam kilka takich osób, z którymi czasem o tym piszemy i, i po prostu je... jesteśmy oniemiali na głupotę ludzką. Ale nie chcę cię już dzisiaj męczyć dłużej. Pogadamy znowu, znowu przyjdą jakieś pewnie nowe przemyślenia. Ja jestem otwarta na rozmowy, bo trzeba mówić o, o tym, czego chcemy, a nie to, co nas męczy. To jest właśnie stały problem wszystkich ludzi, że mamy mówić o tym, co chcemy wybudować, a nie to, co nas niszczy. Także rozmawiajmy. Ja jestem oczywiście otwarta. Tobie życzę udanego popołudnia. Jeśli mogę mieć minimalną sugestię, dosyć często wkrada się w twoje słowa um, uczucie zmęczenia. Poobserwuj to, bo to jest zdanie, które buduje tego jeszcze więcej. Przepraszam za taką sugestię, ale to była pierwsza rzecz, którą odkryłam gdzieś tam kiedyś, że jak się właśnie mówi, że jestem zmęczona, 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 no to jestem zmęczona. No, mam to naokoło, widać to. Poobserwuj to, pooglądaj, bo z tego, co widzę w tobie, jesteś tak pełna energii i tak pełna fascynacji życia, że aż miło się na ciebie patrzy. Do usłyszenia, kochana, spokojnego odpoczynku.